Cichutko. No to takiego. Co?
Jak tak śmiesznie wygląda.
Ty tak szybko, ja mam dopiero malutko.
No.
Czekaj, bo teraz się zgubiłam. Chyba złego klocka wzięłam, nie tego, tego małego. Tego miałam. Niżej. Ty komu nagrywasz? Pokaż. Muszę controlling robić.
Mamy się piknąć?
Tak.
Wrzucę ci tutaj na to, nie? A coś tu jeszcze jedno? A, wiem. Tylko tak.
No to skoro do kuchni wpadło mi trochę czerwieni, to weźmy się za ozdoby świąteczne. Nie ma tego dużo, więc pójdzie szybko. Te kwiatki już tu robią piękną robotę, więc jeśli ktoś się zastanawia nad jakimś prezentem, to naprawdę te kwiatuchy z Lego są prześliczne. <laughs> Ale to zresztą chyba widać. Co do ozdób, to jest tego tyle i na pewno w pierwszej kolejności wymienimy sobie jesienne kubeczki na zimowe. Miska na pierniczki. Cukierki. Jedyne właściwe to oczywiście czerwone lindorki, które znikają szybciej niż się tam pojawiają. <laughs> A tego misiaka to w sumie chyba zawiesimy jeszcze tutaj. Kiedyś na Pinterestie widziałam choinkę całą w takich bombeczkach i wyglądało to przecudnie. Także może kiedyś, może kiedyś. <laughs> I zostały mi jeszcze takie trzy gagatki. To chyba gdzieś w salonie zaraz ulokuję. Jelonka dam tu, bo no deski zostają jesienne. <laughs> Może w przyszłym roku uda się zmieniać. Na ten moment to zostaje tak. <laughs> Ale żeby nie było, świętami, zimą troszkę już powiewa. Tak chyba ładniej. Tu zrobimy też małą podmiankę.
I dziadek wyląduje przy kwiatku, do którego jeszcze muszę załatwić jakąś doniczkę. Także z zimowo-świątecznych detali w tym roku to tyle. No dzień dobry, dzień dobry. Witam się kolejnego dnia. Ostatnio trochę nie wyrabiam z filmami. Chciałabym już nagrywać aktualności, a w tym momencie mam rozpoczęte aż 3 niedokończone filmy, więc muszę się wziąć za to, żeby dokończyć to, co już jest, żeby przejść do bieżących dni. Więc w tym vlogu może na szybciutko pokażę Wam jeszcze, co mi tu fajnego ostatnio przyszło. Biorę się za poprzednie filmy i lecimy do aktualności. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę przed porodem. <laughs> Fajnych rzeczy, które mi ostatnio przyszły, jest na pewno kalendarz na przyszły rok. Kto mnie trochę zna, ten wie, że ja sobie nie wyobrażam organizacji bez kalendarza. Zazwyczaj kalendarz mam już długo, długo przed kolejnym rokiem kupiony. W tym wyjątkowo późno, ale dotarł do mnie i zobaczcie, jaki ładny. No piękny jest. <laughs> Już Wam go pokazuję od środka. Wizualnie jest to chyba najpiękniejszy kalendarz, jaki do tej pory kupiłam. Złote detale, kokardka. No piękny jest. Co do środka, tu troszkę chyba nie doczytałam, bo pomimo tego, że kupiłam kalendarz na dany rok, to on nie jest uzupełniony, więc będę musiała sobie pouzupełniać dokładne daty i miesiące. W środku rozkładówka tygodniowa, czyli taka, z których lubię korzystać najbardziej. Oprócz tego rozkładówki miesięczne, z których też zawsze korzystam. No a na samym początku, jak ja to nazywam, trochę takie zapchaj dziury różnego rodzaju listy do uzupełniania. No ja z czegoś takiego za bardzo nie korzystam, jeśli chodzi o planer fizyczny. Takie listy mam w notatniku na telefonie i to mi się sprawdza lepiej. Dajcie znać, czy korzystacie z takich fizycznych kalendarzy, czy to nie dla Was.
Kolejną rzeczą, która do mnie dotarła, jest szumiś Moonie, na którego czaiłam się już od bardzo, bardzo dawna. I tutaj jestem zadowolona, bo udało mi się wyhaczyć go na wyprzedażach o 40 zł taniej, więc super. No jest prześliczny. I misiak ma funkcję szumów, lampki nocnej, czujnika płaczu i ładuje się go na USB. Ja do darmowej przesyłki musiałam dobrać właśnie taką piszczałkę kontrastową, ale teraz do zamówienia dostałam kod i z użyciem kodu wybieram świadomie, każda dostawa powyżej 50 zł jest bezpłatna, więc jeśli ktoś chciałby sobie skorzystać, zamówić szumisia, zwłaszcza że teraz jest taniej, to śmiało sobie korzystajcie. I do takiej dziecięcej wyprawki kupiliśmy jeszcze taki inhalator. On jest o tyle spoko, że mogą z niego korzystać zarówno niemowlaki, dzieci i osoby dorosłe, więc można powiedzieć, że to akurat jest taki zakup na lata, a słyszałam, że przydaje się szybciej, niż by się nam to mogło wydawać. Całość przychodzi zapakowana w taki zgrabny plecaczek. I w środku właśnie mamy sprzęt do inhalacji i różnego rodzaju końcówki, nakładki dla dorosłego, dla dziecka. Jest nawet taki smoczek, więc spoko. Instrukcje i 24 miesiące gwarancji.
No i muszę przyznać, że jest to bardzo ładnie wykonane. Myślę, że w taki sposób, aby też dziecko zachęcić do współpracy w inhalacji. <laughs> A tak to przyszła nam już fura dla malucha, fotelik i taki fajny prezent, leżaczek i bujaczek. Natomiast tutaj miałam taki pomysł, żeby nagrać osobne filmiki, zwłaszcza jeśli chodzi o wózek, o składanie i tego typu rzeczy, bo jest tego mało na necie i średnio nagrane, ale zobaczymy, jak mi to czasowo <laughs> wyjdzie, czy uda się przed porodem, czy to będzie już jakiś tutorial poporodowy. Także tak można powiedzieć, że ostatnie 2 miesiące to był taki totalny konsumpcjonizm odnośnie kompletowania wyprawki, ale myślę, że już dobijamy naprawdę do końcówki. No i teraz czekamy już tylko na malucha. Miejcie się fajnie i do zaś. Pa!